Cześć, pokażę Ci dzisiaj 3 ćwiczenia na prosty kręgosłup. Możesz je wprowadzić w momencie, gdy zauważysz, że zaczynasz za mocno się garbić. W pierwszym ćwiczeniu wykonamy rolowanie jednej strony klatki piersiowej. Połóż się na ziemi na piłce. Szukaj obszaru na jednej stronie klatki piersiowej. Znajdź miejsce, w którym jest nie do końca komfortowo. Zatrzymaj się i wykonaj ręką ruch do góry i wróć z powrotem. Znowu do góry. Znajdź od 3 do 5 punktów na klatce piersiowej i wykonaj około 5 ruchów w każdej pozycji, na każdą stronę. W drugim ćwiczeniu usiądź na czymś miękkim lub na ziemi. Utrzymaj pośladki na piętach. Wykonaj skłon
w przód, wyciągnij ręce jak najdalej przed siebie, oprzyj czoło na podłodze i zostań w tej pozycji. Wykonuj głębokie wdechy i wydechy. Policz do 15 i całość powtórz 5 razy.
W trzecim ćwiczeniu połóż się na brzuchu, czoło oprzyj na podłodze lub na macie, przenieś ręce do przodu, unieś je do góry i przenieś powolnym ruchem nad swoje plecy. I powoli wróć. Odłóż ręce. Pamiętaj, aby w trakcie głęboko oddychać. Wykonaj 10 powtórzeń w 3 seriach. W sytuacji ostrego stanu bólowego kręgosłupa lędźwiowego możesz zastosować pozycję odciążającą. W tym celu bardzo powoli zegnij jedną nogę w kolanie i ułóż ją na piłce bądź pufie lub krześle. Następnie odłóż drugą nogę i przyciągnij nogi do klatki piersiowej. Staraj się, aby w trakcie nie prowokować bólu odcinka lędźwiowego. Jeśli czujesz się w tej pozycji wygodnie i ból się zmniejsza, możesz zostać 10, 15 do 20 minut. Wszystkie ćwiczenia najlepiej wykonywać systematycznie, czyli codziennie. Przedstawione ćwiczenia nie są wskazane dla osób z zniesioną kifozą piersiową, dlatego jeśli nie jesteś pewien, najlepiej skonsultuj się z fizjoterapeutą.